O, a, la, da, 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 na, da, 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 yeah. szesnaście wersów robi w Polsce Armagedon. Minęły dwa miesiące, wszyscy dalej w kółko drepczą. Nic się nie zmieniło w internecie, dalej dzbany. Korona już wygasa, prawie gdyby nie ten Hannes Land. Mamy maski w kropki, w paski, wdychamy bakterie do paszczy. Wypłaszczamy wszystkie krzywe, zabijając biznes. Mamy tarcze, coraz twardsze, więc pokiwam już tyle zmartwień. Już nieważne, już nie skarż się. Tygodnie w zamknięciu, pełno absolwentów szkoły. Piwa, wina, whisky na kierunku alkoholizm. Same ostre cienie wychodzą z tej mgły. Dwa bez sensu wersy, by zapełnić zwrotkę, cyk. Każdy z nas musi widzieć, krzyczeć, słyszeć. Jak chce zacząć czuć się w skórze całkiem przyzwoicie. A na koniec szapoba dla tych, co na froncie, bo to dla nich zbieramy lajki i pieniądze. O, o no, no na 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 to na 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 Hot sixteen Challenge dwa.